Pióro. Bodaj najlepsze reporterskie pióro w Nowym Sączu i w połowie Małopolski także posiadał swego czasu Ireneusz Pawlik, w pewnym momencie na krótko kierownik sądeckiego oddziału Gazety Krakowskiej. Co ciekawe, Irek nie zapisał się swym piórem jakoś szczególnie w okresie, kiedy zdecydował się związać z Nowym Sączem, co mogło sprawiać wrażenie, że soczysty atrament, którym wcześniej obficie skrapiał łamy wielu polskich tytułów, nieco mu przyschnął do stalówki. Sam zresztą jako autor nie potrzebował już nic nikomu udowadniać, bo świadczyły o nim liczne reportaże, książki, nagrody i wyróżnienia, których uzbierał przez lata całą gablotę w przeróżnych dziennikarskich konkursach. Moja prywatna teoria mówi, że Pawlik jest w linii prostej przodkiem wyszukiwarki Google. Dzisiaj, kiedy ktoś potrzebuje jakiejś informacji, wpisuje sobie hasło w internecie i za pięć sekund wie wszystko, czego szukał. piętnaście, dwadzieścia lat temu, kiedy w redakcjach było ledwie po kilka komputerów, wyglądało to bardzo podobnie, choć technika poszukiwań była nieco inna. Po prostu googlowało się Irka. Pracowaliśmy w jednym pokoju w redakcji krakowskiego Tempa na Wielopolu i kiedy ktoś potrzebował jakiejś informacji do przygotowywanego materiału, zwracał się z problemem do Pawlika. Ten zamówienie przyjmował albo nie, ale działał nieco wolniej niż dzisiaj Google. Żeby zdobyć potrzebną informację, musiał bowiem udać się z Krakowa do Krynicy, gdzie w skrzyni na pościel wersalki przechowywał swoje niepowtarzalne archiwum prasowe. A do Krynicy Irek jeździł nie częściej niż raz w miesiącu, żeby podlać kwiatki w mieszkaniu. Tak więc autorzy, którym się bardziej spieszyło z materiałem, woleli poczekać na wynalezienie internetowych wyszukiwarek niż na kurs Irka P K S-em do Krynicy. W owym czasie Irek był jednak najlepszym znanym mi archiwistą w stylu dzisiejszej Wikipedii, a jego zbiór składał się z tysięcy wycinków prasowych bez żadnego klucza, ładu i składu, tylko Irek wiedział, jak się w tym poruszać, wypełniających wspomnianą wersalkę gdzieś pod górą parkową. Doszedł do tego, wertując codziennie dziesiątki gazet z całej Polski, z których wycinał interesujące go materiały, dzięki czemu archiwum pęczniało szybciej niż zbiory Biblioteki Jagiellońskiej. Irek najczęściej nurkował w swoich wycinkach w momencie, kiedy zasiadał do pisania kolejnej książki albo przygotowywał się do wyjazdu na jakieś mistrzostwa w lekkiej atletyce, w której relacjonowaniu się specjalizował. Mam wrażenie, graniczące z pewnością, że z równą łatwością mógł on pisać o Władysławie Kozakiewiczu, jak i dowolnym rezydencie Hollywood, bo żadnego filmu nie opuszczał w pobliskich kinach. Z bogatej biografii Pawlika mnie jednak najmocniej utkwiła w pamięci krótka opowieść drogi. Redaktor naczelny Ryszard Niemiec zadysponował kiedyś Irka, by wybrał się w podróż pociągiem pod specjalnym nadzorem z szalikowcami Wisły Kraków na ligowy mecz do Dębicy i opisał te ekstremalne doznania z pozycji zwykłego podróżnego. Redaktor, choć w rogowych okularach inteligenta na kibola nijak nie wyglądał, wmieszał się w tłum fanatyków na stacji Kraków Główny, a co widział i przeżył, potem opisał. I właśnie w tym krótkim materiale kondensuje się cały talent pisarski Irka, potrafiącego z niczego w jednym zdaniu zrobić czytadło do poduszki. A brzmiało to mniej więcej w tym klimacie.
Kibice, wychyleni z okien pędzącego pociągu, zachęcali okoliczną ludność do wydajniejszej pracy na roli okrzykami „Jebać skurwysyny”. Cały Pawlik.